Szanowny Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, w imieniu współautorów i swoim chciałem przedstawić doświadczenia kopalni Jankowice w zmianie sposobu przewietrzania ściany metanowej jako elementu profilaktyki metanowej na przykładzie ściany Z8 w pokładzie 408/1. Charakterystyka ściany Z8 w pokładzie 408/1. Aktualnie długość ściany wynosi 230 metrów, miąższ eksploatowanego pokładu od 2 do 2,8 metra, nachylenie pokładu 10 do 15 stopni, nachylenie ściany do 12 stopni. Wybieg ściany w momencie rozruchu wynosi 1800 metrów. Do osiągnięcia uruchomienie ściany nastąpiło 14 czerwca ubiegłego roku. Wyposażenie ściany. Ściana wyposażona jest w obudowę zmechanizowaną PW 16/37 EOZ, kombajn węglowy Joy 4 LS20, przenośnik ścianowy Rybnik 850 i przenośnik podścianowy Grot 850. Zagrożenia naturalne dla tej ściany w pokładzie 8/1 przedstawiają się następująco. Zagrożenie metanowe, pokład zaliczony jest do trzeciej kategorii zagrożenia metanowego. Maksymalna metanonośność, jaka została stwierdzona podczas drążenia chodników przyścianowych, to jest 4,78 metra sześciennego metanu na megagram czystej substancji węglowej, to jest w chodniku Z8, za pochylnią Z8, potem to pokażę. W chodniku nadścianowym maksymalna metanonośność, jaka została uzyskana, to było 3,79. Zagrożenie pyłowe to klasa B, zagrożenie wodne pierwszy stopień, zagrożenie zaufaniami i wyrzutami piasków skał nie występuje. Zagrożenie pożarowe trzecia i czwarta grupa samozapadności, też A 95 do 113 stopnia Celsjusza na minutę, a 55 do 66 kJ na mol. Okres inkubacji pożaru to jest 55 do 66 dni. Zagrożenie pyłami szkodliwymi kategoria A i B. Warunki górniczo-geologiczne. Skały występujące w otoczeniu ściany Z8 w pokładzie 408/1. W stropie zmiennie występuje łupek ilasty, łupek piaszczysty, piaskowiec od nieskłonnych do dużej skłonności do iskrzenia. W spągu zmiennie występują łupek z węglem, łupek ilasty, łupek piaszczysty od nieskłonnych do średniej skłonności do iskrzenia. Eksploatacja ściany Z8 w pokładzie 408/1, tak jak mówiłem, rozpoczęła się w czerwcu 2011 roku. Ściana eksploatowana jest systemem podłużnym na zawał z zastosowaniem odmetanowania. Długość przedmiotowej ściany obecnie wynosi 230 metrów. Ściana eksploatowana jest w sąsiedztwie poniżej zrobów ściany Z7 w pokładzie 408/1, której eksploatację zakończono w 2010 roku. Szerokość płotu węglowego między wyżej wymienionymi ścianami wynosi około 25 metrów. Ściana Z8 w pokładzie 408/1 do dnia 25 listopada 2011 roku przewietrzana była wiszącym prądem powietrza w układzie na U po caliźnie węglowej z likwidacją chodników przyścianowych poprzez wyrabowanie obudowy. To jest właśnie pokazany pierwszy etap przewietrzania tej ściany. Ściana na U przewietrzana z wiszącym prądem powietrza. Mniej więcej w połowie wybiegu została wydrążona pochylnia Z8 w celu skrócenia dróg ucieczkowych z rejonu. I od momentu uruchomienia ściany, czyli od nawierzchni rozruchowej na odcinku pierwszych 320 metrów ściana jechała pod calizną, dopiero potem zbliżyła się pod zroby wyeksploatowanej wyżej ściany w pokładzie 405/2. Te zroby zalegają w odległości 109 do 113 metrów. Tak jak mówiłem, od momentu uruchomienia ściana jechała na U. Było założone, że ściana będzie eksploatowana w systemie dwuzmianowym, to znaczy eksploatacja będzie prowadzona na pierwszej zmianie i na zmianie trzeciej, natomiast druga zmiana i czwarta będą wykorzystywane do... Druga i czwarta zmiana będą wykorzystywane do przewietrzania ściany. W sierpniu też została podjęta decyzja o drążeniu dodatkowego chodnika wentylacyjnego równoległego do chodnika nadścianowego Z8 w celu zmiany sposobu przewietrzania tej ściany ze systemu na U na przejście na krótki bieg. Przestrzenny schemat przewietrzania wygląda w ten sposób. Tutaj już jest pokazane rozpoczęcie drążenia chodnika wentylacyjnego Z8, a na początku jak ściana została uruchomiona, to w systemie na U wentylator, który był zabudowany w przecince trzeciej, prowadzony był nad ścianę i tam stwarzał nadmuch w przegrodzie wentylacyjnej na część zrobową chodnika nadścianowego. Poza tym tam był zastosowany jeszcze drugi wentylator, szereg urządzeń stwarzających nadmuch z wykorzystaniem zkrążonego powietrza. Tak jak mówiłem, ściana prowadzona w systemie dwuzmianowym nie dawała możliwości pełnego wykorzystania potencjału eksploatacyjnego tej ściany. Stężenia metanu w chodniku nadścianowym nie były duże, nie przekraczały 1%, natomiast na narożu ściany i na linii chodnika, na linii rabunku chodnika nadścianowego, no niestety to zagrożenie metanowe było duże. Stąd kopalnia podjęła decyzję o rozpoczęciu drążenia tego chodnika wentylacyjnego.
W związku z wynikami prognozy wstępnej, która była zrobiona dla ściany Z8 od momentu rozpoczęcia eksploatacji, stosowane było odmetanowanie centralne. Dla odmetanowania ściany Z8 opracowano projekt techniczny odmetanowania. Prowadzone ono było pod depresją, w dalszym ciągu jest powierzchniowej stacji odmetanowania zabudowanej w rejonie szybu trzeciego. Otwory odmetanowania podłączone są do zabudowanego w chodniku nadścianowym rurociągu odmetanowania FI 300, który przed ścianą przechodzi w dwa rurociągi o średnicy FI 200. Otwory skierowane są do stref odprężeń eksploatacyjnych. W celu objęcia jak największej przestrzeni zrobowej oddziaływaniem depresyjnym otworów metanowych zaprojektowano kąty odchylenia tych otworów od osi chodnika nadścianowego w granicach od 5 do 40 stopni, a długości tych otworów wynoszą od 80 do 120, co zapewnia odpowiednią penetrację gór otworu. Analiza zagrożenia metanowego, pozwoliłem zrobić tutaj takie zestawienie. W czerwcu, jak ściana ruszyła od 14 czerwca, to wydobycie w momencie rozruchu jeszcze nie było duże, więc średnie wydobycie za ten miesiąc 985 ton. Ta metanowość bezwzględna też była znikoma, 3,41. W lipcu już to wydobycie wzrosło 1977 średnio miesięcznie. Metanowość bezwzględna 27,11. Odmetanowaniem ujmowano 16,3, no co daje efektywność odmetanowania 60%. Metanowość według prognozy dla tego wydobycia miała wynosić 16,33. W sierpniu to wydobycie kształtowało się na poziomie 1505 ton średnio na dobę. Metanowość wzrosła do 34,7 kubika. Odmetanowaniem ujmowano 18,2 przy efektywności 52%. We wrześniu wydobycie było większe, 2338 ton. Metanowość bezwzględna jeszcze wzrosła do 37,19. Ujęcie odmetanowania też wzrosło 24,19, ale to na skutek zastosowania dołowej inżektorowej stacji odmetanowania, ponieważ w sierpniu ujęcie prowadzone przez powierzchniową stację już było szczytowe. Kopalnia zdecydowała się na zastosowanie dołowej inżektorowej stacji odmetanowania i zabudowanie jeszcze jednego rurociągu odmetanowania FI 200 w chodniku nadścianowym, w którym był ujmowany metan do tej inżektorowej stacji odmetanowania. W październiku wydobycie średnie 1944 tony przy metanowości 35,85. Metanem ujmowano 22,35, co daje efektywność 62%. I w listopadzie do czasu przejścia na Y, bo to w końcówce listopada była zmiana sposobu przewietrzania, średnie wydobycie dobowe 1873 tony, przy metanowości bezwzględnej 36,1, ujęcie metanu 20,8, efektywność odmetanowana 58. Oczywiście kopalnia prowadzi te zestawienie metanowości bezwzględnej w okresie dobowym. Robimy to w oparciu o wskazania czujników metanometrii automatycznej. Tutaj jednak, żeby te tabelki były w miarę czytelne, jest to uśrednione do pozycji miesięcznych i w cyklach miesięcznych to przedstawiam.
Tak jak powiedziałem wcześniej, w sierpniu to ujęcie metanu na stacji odmetanowania przy pracujących w układzie równoległym dwóch sprężarkach było szczytowe. Nie można było zapewnić zwiększenia tego ujęcia, dlatego zastosowano tudołową inżektorową stację odmetanowania zabudowaną w chodniku nadścianowym Z8 powyżej przecinki transportowej trzeciej wraz z tym rurociągiem FI200 doprowadzonym do ściany. Ta stacja umożliwia ujęcie metanu na maksymalnym poziomie 10 kubików czystego metanu na minutę. Również w związku z tą zaobserwowaną rozbieżnością pomiędzy prognozą metanowości bezwzględnej ściany, kopalnia zwróciła się do Głównego Instytutu Górnictwa, Kopalni Doświadczalnej Barbara o wykonanie nowej prognozy metanowości bezwzględnej ściany Z8 w pokładzie 408/1. Kopalnia Barbara taką znowelizowaną prognozę zrobiła, podzieliła wybieg ściany na takie przekroje właśnie od 100 do 200 metrów wybiegu, 200 do 300, 300 do 400 i tak dalej, aż do końca. I tutaj dla założonego postępu 6 metrów na dobę, w tym przekroju do 300 metrów, ta metanowość była według tej prognozy szczytowa na poziomie 47,31, a potem wraz z postępem ściany ta metanowość ma systematycznie maleć. 25 listopada ubiegłego roku nastąpiła zmiana sposobu przewietrzania ściany Z8 w pokładzie 408/1 na tak zwany krótki Y. Ściana Z8 przewietrzana jest obecnie wznoszącym prądem powietrza, gdzie powietrze świeże doprowadzane jest chodnikiem Z8 oraz chodnikiem wentylacyjnym i następnie odprowadzane jest chodnikiem nadścianowym Z8. Chodnik Z8, czyli podścianowy, likwidowany jest za postępem frontu ściany poprzez wyrabowanie. Maksymalna długość tego chodnika utrzymywana za ścianą może wynosić 10 metrów. Chodnik nadścianowy i wentylacyjny Z8 likwidowane są w trzech etapach na zasadach ustalonych przez kierownika ruchu zakładu. Tutaj na mapie to widzimy, w tym okresie 25 listopada ściana uzyskała postęp 320 metrów, dojechała do tego wydrążonego chodnika wentylacyjnego Z8, nastąpiła dzięki temu zmiana możliwości przewietrzania ściany na krótki Y. Powietrze jest doprowadzane chodnikiem podścianowym ścianą do góry i tutaj przez pochylnię Z8 chodnikiem wentylacyjnym Z8 do ściany, gdzie się łączą te prądy powietrza i tutaj przecinką pierwszą za ścianą do chodnika nadścianowego, gdzie jest odprowadzane. Aktualnie przez ścianę jest prowadzone 1450 metrów sześciennych powietrza. Chodnikiem wentylacyjnym jest doprowadzane 550 metrów sześciennych powietrza, no i łącznie chodnikiem nadścianowym jest odprowadzane 2000 metrów sześciennych. Tak, w takim powiększeniu to wygląda. Tutaj mamy postęp na koniec stycznia, teraz już ściana jest dalej, wiadomo, bo to jest moment pisania referatu na koniec stycznia. Czyli tak jak mówiłem, tak to wygląda. Powietrze jest ścianą prowadzone do góry, tutaj jest doświeżane chodnikiem wentylacyjnym w ilości tych 550 kubików i do pierwszej przecinki za ścianę i następnie chodnikiem nadścianowym odprowadzane na drogi wentylacyjne.
Przestrzenny schemat przewietrzania ściany w tym systemie na Y przedstawia się następująco. Tutaj jest pokazana właśnie dołowa inżektorowa stacja odmetanowania, która też na koniec stycznia jeszcze pracowała. W lutym została uruchomiona nowa stacja odmetanowania na kopalni. Oddany do ruchu nowy rurociąg centralny, który ze stacji powierzchniowej na przekop jest średnicy 400 mm i umożliwiło to odłączenie tej stacji inżektorowej i przełączenie tego rurociągu FI200 plus tego FI300 na nowe rurociągi i na nową stację metanowania, która zapewnia aktualnie właściwe ujęcie metanu na poziomie zapewniającym bezpieczeństwo wentylacyjne tej ściany. Schemat zabezpieczeń tego rejonu przedstawia się następująco. Czujnik metanowy 1% na wlocie, 2% na wylocie ze ściany, później tutaj w chodniku nadścianowym jest czujnik 1,8%, następnie czujnik 1,5% nad trafo, na wylocie z chodnika nadścianowego, gdzie się łączą prądy powietrza 1,5%, na wylocie z rejonu 1,5%. Za każdym napędem przenośnika taśmowego, począwszy tutaj od przekopu, jest zabudowany czujnik tlenku węgla i na wlocie do ściany ma to za zadanie wczesne ostrzeganie załogi, gdyby nastąpiły jakieś wzrosty zagrożenia, powiedzmy na odstawie, gdzie to jest najbardziej prawdopodobne miejsce, żeby dyspozytor miał wcześniej wycofywać pracowników. W chodniku Z8, tutaj za skrzyżowaniem z pochylnią Z8 są dwa czujniki prędkości powietrza z progiem 1,2 metra na sekundę. Po przeliczeniu to daje, że jeżeli spadnie ilość powietrza na ścianie poniżej 1200 metrów sześciennych, to napięcie jest wyłączane. Oczywiście one są tak ustawione, że obydwa muszą zadziałać równocześnie, żeby nie było jakichś pomyłek w tym systemie. Poza tym czujniki otwarcia tam spięciowych, które są w tym rejonie, są zabudowane, no i czujniki ciśnienia. Tak jak powiedziałem wcześniej, przez ścianę aktualnie przepływa 1450 metrów sześciennych powietrza na minutę, a chodnikiem wentylacyjnym w stronę ściany płynie 550. Łącznie chodnikiem nadścianowym 2000 metrów sześciennych. Kryterialna metanowość dla ściany przewietrzanej taką ilością powietrza to wychodzi 22,53 metra sześciennego na minutę. Dla likwidacji zagrożenia metanowego na wylocie ze ściany zabudowane są wentylator powietrzny w PAW 630 z odcinkiem lutni FI600, zabudowany chodnikiem wentylacyjnym przed frontem ściany, dysze sprężonego powietrza, strumienice typu SUF, rury perforowane, kierownice z tkaniny wentylacyjnej w górnych sekcjach w odcinku ściany. Oczywiście ta ilość i bieżące rozmieszczenie jest uwarunkowane od kształtowania się i poziomu tego zagrożenia metanowego. Na schemacie wygląda to w ten sposób. Do przenośnika ścianowego dodanego prowadzenia łańcucha jest stały nadmuch sprężonego powietrza. Tutaj, jeżeli zachodzi taka konieczność, są zastosowane takie kierownice z płótna wentylacyjnego, dysze strumienice sprężonego powietrza, no i wentylator zabudowany w chodniku nadścianowym, który tutaj stwarza nadmuch Na część zrobową tego chodnika wentylacyjnego. Oczywiście te chodniki, tak jak mówiłem, są likwidowane cyklicznie. Odległość między tymi przecinkami jest maksymalnie 36 metrów, to jest maksymalny postęp tygodniowy ściany, także raz w tygodniu po prostu otwierana jest kolejna przecinka przed frontem ściany, oczywiście po przejechaniu ściany, a likwidowany jest ten ogon taki, który zostaje z tyłu poprzez wykonanie korków ze spoiw mineralnych i ze spoiw chemicznych. Po zmianie systemu przewietrzania na krótki Y zaobserwowano znaczący spadek zagrożenia metanowego w ścianie i w otoczeniu jej zrobów, mimo wzrostu metanowości bezwzględnej. Znacznie wzrosła ilość ujmowanego metanu i kształtuje się w granicach od 31 do 43 m3 metanu na minutę przy maksymalnej koncentracji do 100%. Przy stosowaniu przewietrzania na U ujęcie metanu wynosiło odpowiednio od 11 do 24 m3 na minutę przy maksymalnej koncentracji do 70%. Tak znaczący wzrost udziału odmetanowania wynika z faktu ujmowania metanu z wiązek nie tylko przed frontem ściany, ale przede wszystkim z utrzymywanych wiązek za jej frontem, z otamowanej przestrzeni chodnika nadścianowego Z8. Właśnie tutaj to widzimy, kopalnia stosuje taki sposób, że dwie przecinki za frontem ściany, między tymi przecinkami zawsze są dwa zbiory, każdy zbiór po 6 otworów, czyli 24 otwory za frontem ściany już w tej przestrzeni otamowanej są utrzymywane i podłączone do odmetanowania. Umożliwia to właśnie zdejmowanie dużych koncentracji metanu z zawałów i tym samym odsuwanie tych niebezpiecznych stężeń metanu za front ściany w część zrobową bardziej w tył. Tutaj na takim większym rysunku mamy to pokazane. Właśnie z tych dwóch przecinek po dwa zbiory z części otamowanej zawsze są utrzymywane. No i oczywiście potem przed frontem ściany zbiory to jest uzależnione od tego, jaki metan dają, jakie tam są koncentracje. W celu objęcia jak największej przestrzeni zrobowej oddziaływaniem depresyjnym otworów odmetanowania zaprojektowano nowe kąty odchylenia osi otworów od osi chodnika nadścianowego Z8 w granicach od 20 do 105 stopni. Długość otworów wynosi odpowiednio od 80 do 120 metrów, co zapewnia penetrację gór otworu w interwale między 10 a 25-krotnością eksploatowanej warstwy pokładu. W ścianie Z8 w chodnikach wentylacyjnym i nadścianowym Z8 obecnie nie stwierdza się przekroczeń dopuszczalnych stężeń metanu powyżej 2%, poza jednostkowymi przypadkami, które nie były związane z robotami eksploatacyjnymi. Umożliwiło to zwiększenie ilości zmian wydobywczych w ścianie oraz zwiększenie wydobycia dobowego. I tutaj mam takie zestawienie już po zmianie właśnie wentylacji. W grudniu średnie wydobycie dobowe Proszę się cofnąć. W grudniu średnie wydobycie dobowe wyniosło 3814 ton, metanowość bezwzględna 47,9, ujęcie metanu 33,5, czyli efektywność odmetanowania 70%. W styczniu ta ściana wydobywała już średnio 4526 ton, metanowość bezwzględna 54,84, ujęciem 35,84, czyli efektywność odmetanowania 65. To średnio, ale szczytowo w styczniu ta metanowość